Halo, halo. jeden, dwa, jeden, dwa, dobra. Siemanko ziomale, siemanko ziomalki. Na tym kanale będziemy zwiedzać świat w poszukiwaniu filmowych ujęć. A czy wyjdą one filmowe, to już zostawię do oceny wam. I tak to się będzie kręciło. Na dobry początek zapraszam was do Tromso na poszukiwanie zorzy polarnej. Wybrałem się tam razem z moim ziomalem Bartkiem. Planowo mieliśmy lecieć z Gdańska, tak też się stało. Na lotnisku poznaliśmy jeszcze naszego towarzysza podróży Adama, który pierwotnie w Tromso miał być ze swoją córką, ale ta niestety się rozchorowała, więc zgodziliśmy się, aby dołączył do nas.
Żółwik.
Na miejscu zastaliśmy bezchmurne niebo i księżyc. Dwa dni po pełni. Do obserwacji zorzy zaleca się maksymalną ciemność, ale powiem szczerze, ja tam nie narzekałem. Mogłem nagrać kilka ujęć. Jak się przyjeżdża pierwszy raz na północ, robi to ogromne wrażenie. Położenie gór tak blisko morza, u nas nie ma w Polsce czegoś takiego. Parę słów na temat tego, jak się poszukuje zorze. Krótko mówiąc, jest taki wskaźnik, który się nazywa K P. On określa prawdopodobieństwo wystąpienia zorzy. Dobrze jest, żeby było maksymalnie ciemno, oczywiście bezchmurne niebo. Niestety w okresie, w którym my byliśmy, K P wynosiło dwa w skali do dziesięciu, więc dwa na dziesięć, jeżeli chodzi o poszukiwanie zorzy.
Jest zimno jak chuj. Jestem ubrany we wszystko, co wziąłem, jest mi trochę chłodno. Idę się dogrzeję się. O.
Dobra, idź się dogrzej, Bartek.
Matka natura była chociaż w tycim stopniu dla nas łaskawa. Nie można powiedzieć, że wracamy z niczym. W pewnym momencie udało nam się coś tam zobaczyć.
To jest chyba nasza miejscówka, to jest chyba ten moment, kiedy o tam właśnie, o tam właśnie na niebie, ja p... Co to się będzie zaraz działo? <laughs> Jakbym teraz spać poszedł.
Co prawda gołym okiem i w kamerze nie była ona jakoś wyśmienicie widoczna, ale długie naświetlanie zawsze na propsie, taki mamy efekt. No ale mogło być lepiej oczywiście.
Piździe jak w Kieleckim. Aż nie w Kieleckim zimniej. Poczekajcie, poczekajcie, bo można się przecież rozgrzać.
No. No tak, myślisz, że jeszcze ta zorza jakaś taka się tu większa pojawi trochę?
Myślę, że to kwestia czasu. No, na razie to znikło, ale to już był dobry znak, to znaczy, że energia ze słońca.
Znikła jeban. Zorzi nadciągaj. Jest z nami.
W Tromso zatrzymaliśmy się u Polaków, konkretnie u Ani i Kamila, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeżeli chcielibyście wybrać się na poszukiwanie zorzy, to odezwijcie się do Ani, link do jej Facebooka w opisie. My na Anię trafiliśmy poprzez grupę Polacy w Tromso. Jest taka grupka na Facebooku, polecam wejść, zobaczyć. Gdyby okazało się, że u Ani jest zajęte, to myślę, że tam na pewno znajdziecie kogoś, kto będzie chciał was ugościć. W Tromso mieszka sporo Polaków, których również z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, bo na kogo w zasadzie nie trafiliśmy, to, to wszyscy byli pomocni i otwarci dla nas. Zajebista sprawa. Mam wielką ochotę zobaczyć taką potężną zorzę, także może Islandia, może Tromso jeszcze raz, zobaczymy. My byliśmy dziesiątego listopada, to był taki czas, kiedy słońce dosyć wcześnie zachodziło i nie za bardzo chciało wychodzić. Dało się odczuć, że zima i noc polarna zbliża się wielkimi krokami. Ja byłem zachwycony. Dla mnie to jest światło ultrafilmowe, kiedy mamy miękkie cienie, kiedy buzia wygląda dobrze, kiedy w zasadzie wszystko dookoła nas, całe natężenie światła mieści się w zakresie dynamicznym kamery. Co to zakres dynamiczny, to link macie do definicji w opisie dla zainteresowanych. Po porannym kaszotto z torebki ruszyliśmy na poszukiwanie dzikich reniferów.
Jest, mamy to.
Tych w całej Norwegii jest podobno dwadzieścia pięć tysięcy. Jak czytam takie statystyki, to zastanawiam się, jak to zostało policzone tak naprawdę. I tu okazuje się, że Norwegowie ewidencjonują dzikie osobniki, zakładając im nadajniki G P S. Ogólnie jest dosyć sporo takich aspektów, w których Norwegia jest kompletnie innym krajem od Polski. Wiecie, tam nie ma czegoś takiego jak dług publiczny, tam jest coś takiego jak fundusz emerytalny, mhm, który liczy, uwaga, pięć bilionów dolarów i ma stanowić zabezpieczenie dla przyszłych pokoleń w sytuacji, w której skończy się ropa naftowa. Więc w zasadzie na tym mógłbym poprzestać cały wywód na temat Norwegii. Ogromna różnica w podejściu do wielu spraw. I to wynika przede wszystkim z tego, gdzie oni żyją. Niesamowite dla mnie było to, że udało nam się znaleźć białego renifera. Nie wiem, czy to jest nie wiadomo co, ale tak sobie pomyślałem, że tak. Te są brązowe, obok brązowo-białe, a ten jest, kurde, cały biały. <laughs> Albinos. Potem udaliśmy się na wyspę Kvaloya. Tutaj mam taki mały dylemat, bo norweskie nazwy są dziwne dla mnie. One są trochę chyba z niemieckiego, trochę z takiego niderlandzkiego języka. W tym miejscu byliśmy. Około godzina drogi od samego Tromso. Mnogość kolorów, jaką tam zastaliśmy, połączenie zielonych zarodników z turkusową wodą, brunatnymi, ośnieżonymi szczytami w oddali.
No bardzo podoba mi się ten szlak ogólnie.
Dodatkowo sople lodu, zamarznięte kałuże, wyschnięte trawy, które nadały taki pustynno-suchy klimat. To wszystko powodowało, że czuć było taką magię. Adam razem z Bartkiem, jak prawdziwi poszukiwacze, patrzyli nieco bardziej po ziemi i dzięki temu udało im się znaleźć kilka ciekawych rzeczy, zwierząt, nie wiem jak to powiedzieć, zobaczcie sami.
Chodź, coś ci pokażę, kolego sprzed ekranu.
Pokaż.
To krab.
To jest... O kurwa. Ps. Sztos.
Tam jeszcze nogi są po nim, ale owszem.
Ale co on ususzony jest, czy... O, to jest słaby.
Nie no, ryba, znaczy ta.
Czy zjedzony?
Ptak go zjadł i zostawił skorupkę.
A.
Powinniśmy go chyba oddać.
Ale to jest bajeczne połączenie tych kolorów.
Ptak musiał to przynieść. A to są jeżowce, tylko już chyba wysuszone. Ptaki musiały tutaj z tej wody to przynieść. Wraca.
Ja myślałem, że o ta kula to jest bardziej jeżowiec. A to...
Mi się wydaje, że to jest to samo, tylko z tego odpadły kolce po prostu.
A, no może.
Ale muszla? Szok. Zaskoczenie, szok. Nie wiem, co się dzieje.
Nie wiadomo, to niedowierzanie.
Serdecznie pozdrawiam naszego profesora z liceum. Panie profesorze, bardzo dziękujemy za wszelkie wskazówki.
I natura ma patent na to, żeby coś takiego zrobić.
Jak to jest w ogóle możliwe, nie? Że takie coś...
Oj.
<laughs>
<laughs> Tak tu żyjemy. Za bardzo nie ma co robić.
Tak.
Większość dnia chodzimy. Czasem coś znajdę. Patrz, jak to jest zrobione.
Po zwiedzeniu wyspy zaczęliśmy wracać do Tromso i w drodze powrotnej znowu spotkaliśmy dzikie renifery. Ja, starając się podchodzić coraz bliżej, widziałem, że te renifery tak jakby kątem oka mnie widzą i powolutku oddalają się ode mnie, przez co ja powolutku przybliżałem się do nich i tak sobie powolutku szliśmy w tą stronę, którą one wskazały.
Różnorodność przyrody, jaką zobaczyliśmy na wyspie Kvaloya, to była świetna rekompensata wczorajszej niezbyt pokaźnej zorzy. Następnego dnia wyruszyliśmy w góry. No i tutaj musimy przyznać się do błędu, bo nie wzięliśmy ze sobą raczków. Po drodze spotkaliśmy jeszcze Norwega.
I co się dowiedzieliśmy, Bartek?
Że można iść tamtędy, ale ślisko, albo tędy.
No ale miał raczki, nie? Na nogach.
On miał.
A my, a my mamy <laughs> nie raczki. Lecimy.
Ziomek w ogóle też będzie wchodził, tylko tą lepszą wersją.
A, powiedział, że idzie, tak?
Tak, tylko prowadzi psa.
Ech. No nic, kurwa, szkoda.
Tego dnia warunki były dosyć trudne, bo był lekki plus, w nocy był lekki minus, więc przy samym gruncie było bardzo ślisko. Samo wejście porównałbym może trochę do Tarnicy, takie Bieszczady delikatne.
Trzeba zaraz zacząć zrzucać balast. Znaczy napić się herbatki.
Koniecznie.
Ściągam, zmoknę, a nic mi się nie stanie. Skocznia narciarska tam daleko?
Spróbuję zbliżenie. Jakieś troszkę.
I były dwie opcje do wyboru, jedna droga lasem, druga tak bardziej bokiem i my wybraliśmy tą drogę bokiem za namową Norwega, żeby nie iść lasem, bo tam w ogóle było podobno bardzo dużo oblodzonych terenów i jak sobie patrzyłem filmiki na YouTubie inne, to faktycznie i tak było ślisko tam, gdzie szliśmy.
Tu jest najlepsze to, że jest woda i śnieg obok siebie. I góra. Yeah! Polska górą! Top.
Gdy weszliśmy na górę, zobaczyliśmy przepiękną panoramę całego Tromso.
Mamy tutaj fajne widoki.
Mimo tego, że było mgliście tego dnia, to i tak widok był bardzo, bardzo okazały, także polecam. Nawet jeżeli nie macie siły wejścia, jesteście w Tromso, wjedźcie sobie kolejką, bo stamtąd tak naprawdę widać te góry okoliczne i miasto, City Lights, jeszcze jak pojedziecie sobie wieczorową porą, kolejka jest do północy, także można w ogóle typowo w nocy się wybrać. Weszliśmy do restauracji. Chwilę odpoczęliśmy, Bartek coś tam smutny pykał w telefonie.
Czego ty, Bartek, taki smutny jesteś?
Nie ogarniam temat na studia, jakieś gówno.
A, dojeżdża. Jakieś gówno.
Po chwili odpoczynku wyruszyliśmy dalej.
W stronę nicości. Co prawda zbierało się już ku wieczorowi, ale to dla nas jeszcze lepiej. Było mgliście tego dnia, a my mimo wszystko głowę na karku mamy cały czas, więc było takie niepisane postanowienie, że idziemy do momentu, aż widzimy łunę świetlną od miasta. Po odejściu półtora, dwóch kilometrów trafiliśmy na taką e, drewnianą chatkę. Przydała nam się ta chatka w tym momencie, chociażby żeby chwilę odpocząć, osłonić się od wiatru. Ta świeczka też była tam na miejscu, co było chyba jakimś przeznaczeniem.
Bi bi biało. I, i, i zimno.
O, tu jakieś ślady jeszcze widać. Co to za zwierzę mogło być?
Nie mam pojęcia, byku. No idea.
Może ten? Renifer.
Może renifer.
I stamtąd ruszyliśmy już z powrotem na dół, zwiedziliśmy sobie jeszcze Tromso nocą.
Jesteśmy w Tromso i będziemy szukać hotdoga z renifera. Chodźmy. O, tu jest. <laughs> Ale zamknięte.
Jak smakuje ci hotdog norweski? Z renifera. Spoko.
Jest dobry, bo mam taką bułeczkę jak kanapka.
A to mięso takie tłuste, czy... O.
Nie, jak dziczyzna właśnie. Takie wędzone trochę, dymne takie.
A.
Jestem miłośnikiem jedzenia ogólnie. Wczoraj w schronisku jadłem zupkę rybną, też bardzo dobrą.
Bardzo ładne miasteczko, kurtyna świetlna nad główną ulicą, bo w zasadzie to jest taka jedna główna ulica, wokół której kręci się całe miasto.
Tu jest, proszę Państwa, biblioteka. W bibliotece, wiadomo, są książki. Namawiałem Sebastiana, żebyśmy poszli, ale on się dopiero uczy norweskiego, także może za tydzień.
Klimat tego, że padało i świeciła się droga, już taki delikatnie świąteczny wystrój. Sporo pozytywnych aspektów. Dzień czwarty był dokończeniem historii, w zasadzie trochę oczekiwaniem na samolot, który mieliśmy o dwudziestej drugiej. Pojechaliśmy jeszcze w okolice stadionu. W Tromso jest drużyna piłkarska, która kiedyś grała nawet w lidze UEFA i kiedyś nawet pokonała Chelsea. Nie mieliśmy biletów na mecz, więc postanowiliśmy, że wjedziemy na górkę, żeby zobaczyć kawałek meczu, ale tam wszędzie były domostwa dookoła i tak naprawdę nic nam to nie dało. Ale dzięki temu znaleźliśmy takie opuszczone budynki, na których ktoś przyczepił tabliczki R I P Mill, ewentualnie R I P Norway Mill. Nie mam pojęcia, co to znaczyło. Zastanawialiśmy się z Bartkiem, czy Mil to nie jest jakiś skrót od military może. Ciężko powiedzieć. Jeżeli ogląda ten film ktoś, kto wie, o co z tym chodziło, to proszę o komentarz. Reasumując, Norwegia naprawdę na propsie. Wrócimy tam z pewnością. Zorze widzieliśmy. Usatysfakcjonowani w pełni nie jesteśmy. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, sugestie dotyczące filmów, to piszcie śmiało i do zobaczenia. Siemanko, elo.
Gdzie biegniesz? Czego biegasz, Seba? <laughs> Tam jest zorza, tylko jej nie widać.